Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka dziś na stole gra od Final Frontiers Games, The Girl Who Made the Stars. E, bardzo ciekawa giereczka, e, gdzie naszym zadaniem będzie e, ustawianie gwiazd, konstelacji, e, dbanie o naszą e, wioskę, e, polowania na różne zwierzaki, zbieranie jakichś tam owoców po to, żeby składać to bogom w ofierze. No, ładnie wykonana gierka. Mamy taki fajny towerek do rzucania żetoników. Na, a o co tu lata, jak to wygląda? Każdy z graczy dostaje taką planszetkę. Cztery takie jeszcze nieaktywne, losowo rozłożone konstelacje. Każdy też na dzień dobry dostaje swoich tu wojowniczków. Mamy ustawionych tutaj trzech. Czwarty jest, no tu już na odrzuconym, odrzuconej konstelacji, gdzie możemy go sobie odblokować. Następnie układamy swojego Eldersa za dziewczynką, która właśnie stworzyła te gwiazdy i co runda ona się będzie przesuwała do przodu, a ostatni gracz będzie wchodził zaraz za nią. No i w ten sposób będziemy ustawiać kolejność w tej grze. Dalej patrzymy, ile jest graczy plus jeden i bierzemy sobie takie drewniane żetoniki. One dają nam jakieś dodatkowe bonusy czy punkty. Wrzucamy sobie tutaj tym towerkiem. One gdzieś lądują, no i w zależności gdzie wylądowały, no to będziemy dobierać takiego koloru gwiazdę, czyli po prostu taki e, kryształek. E, no oprócz tego będziemy je układać sobie tutaj w odpowiednim miejscu. No i na przykład jeśli wziąłem z niebieskiego pola albo styka się z linią, no to wtedy decyduję, jaki to ma być kolor. I w tym przypadku kładę tutaj kryształek i za każdym razem, kiedy będę dobierał kafelki do układania, dobieram jeden więcej i kryształek czy gwiazdę, która się tu e, znajduje. Tutaj na przykład przy składaniu ofiary za, mamy punkty za różnorodność. No i już na stałe mam taki jakby żeton. A tu kiedy zamknę układ gwiazd, jest z każdego koloru po jednej, no to dostanę trzy dodatkowe punkty i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie jak już wybierzemy to, to już ze swojego woreczka losujemy pięć takich kafelków. Te kafelki mają albo kolory gwiazd, a z drugiej strony zawsze taką brązową, wygasłą gwiazdę z pojedynczą linią i ona służy do zamykania. No, albo możemy mieć od razu taką brązową podwójną, która służy do zamykania. No i układamy sobie te kafelki w ten sposób, że te linie nigdy nie mogą wychodzić poza planszę, nie mogą wchodzić już na istniejące jakieś zamknięte gwiazdy, czy na te gwiezdne pyły, które też służą nam do zamykania. Za każdym razem, jak układamy kafelek, kładziemy odpowiedni z trzech kolorów, a jeśli zrobimy zamknięcie, to dobieramy taki żeton Stardusta. No i teraz Żeby zamknąć tutaj, to muszę mieć albo kafelek, odwrócić go do góry nogami i sobie tak zamknąć, albo położyć ten pyłek. Jeśli widzicie tutaj dwie linie, no to już muszę mieć dwa pyłki, żeby zamknąć. Trzy linie, aż trzy. Jak zamknę, to wszystkie gwiazdy, wszystkie te światła, które tu były, zbieram i w zależności ile zamknąłem gwiazd, no to sprawdzam punkty bonusowe. No tu już mamy ściągnięte żetony. Jak mi tam Tomasz rzuci jakiegoś żetona, to pokażę. One są tak, że najpierw są niebieską stroną i gracz zdobywa sześć punktów, odwraca na żółtą. W tej rundzie wszyscy gracze jeszcze mogą te sześć zdobyć, ale w fazie clean-upu ten, te żółte żetony, te jasne żetony schodzą. I później mamy o niższej wartości, no a na końcu mamy już takie na stałe najmniejsze e, punkty. Jak już to zrobimy, no to przechodzimy, oczywiście robimy to jednocześnie, więc nie ma jakiegoś downtime'u, przechodzimy do e, fazy tego worker placementu, czyli tych naszych tu wojowników możemy wysłać na budowanie ścieżki z gwiazd. No i budujemy ścieżkę. Im więcej tych gwiazd położymy, no to znowu patrzymy tutaj za ten bonus, dostaniemy punkty. Jeśli dojedziemy do jakichś miejsc, gdzie można zaś zbierać jakieś tu kakaowce, czy, czy polować na zające, no to możemy tu położyć naszego wojownika, zapłacić odpowiednie kolory tych naszych świateł, gwiazd, kryształów i zdobyć. A jeśli dopłacę jeszcze to, co jest po prawej stronie, tu w przypadku tym dowolny kolor, no to dostanę na przykład jeden victory point, jeden stardust, czy tam większą liczbę tych punktów. Mogę iść też tutaj i złożyć w ofierze te dobra. Sprawdzamy wtedy, ile mamy ogólnie rodzajów. Maksymalnie są cztery, więc maksymalnie cztery punkty możemy zrobić, a następnie kładziemy dobra, jedno z tych dóbr, tutaj dostajemy punkty. Co rundę mamy różne, więc różne te punkty tutaj są. Na dole zawsze mamy standardowo od najmniej wartych do najwięcej do wyłożenia też te e, punkciki. E, no i wreszcie możemy jeszcze iść na naszą planszetkę po to, żeby za te odblokowane pola też dostać czy światełko z tego żetonu jednego, który pozostanie, e, czy dobrać te stardusty. No i oczywiście punkty śmigają tutaj i tyle. Mamy fazę clean-upu, wybieramy sobie nowy, wrzu- zabieramy ten jeden, wrzucamy nowy, kolejny gracz jest pierwszym graczem i tak gramy pięć rund. No powiem wam, że gra bardzo ciekawa, świetny jest patent tego tu e, układania, aktywacji właśnie tych dodatkowych żetonów, bo tu możemy zaś wysłać pracownika, bo jak nam się odblokuje, zaliczymy znaczy się taki układ, no to zaś ta konstelacja nam się obraca, to jest taka jednorazowy taki bonus i tu możemy zapunktować jeszcze raz za jakąś już, którą zrobiliśmy. E, możemy odblokować sobie kolesia, e, możemy jednorazowo dostać po trzy gwiazdy. No w każdym razie sam patent tego układania jest naprawdę super. No i czuć, że cały czas obserwujemy graczy, bo musimy ich uprzedzić na punktach tutaj tego, tych ofiar, czy budując ścieżkę, no wiadomo, że zaraz im pewnie coś odblokujemy.
Chcemy też jak najszybciej te wszystkie punkty zdobyć. Naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy, przyjemny tytuł i jest tu sporo myślenia. Dlatego jeśli lubicie takie niekonwencjonalne tytuły, ładnie wykonane tytuły, ciekawe, wy... <laughs> ciekawie wykonane, ciekawe tytuły, no to The Girl Who Made the Stars może Wam się spodobać. Dzięki za uwagę i do kolejnego, cześć.